Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust Jego. I mówili: czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: z pewnością powiecie mi to przysłowie, lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy, w Kafarnaum. I dodał: zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy. Także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry w Chrystusie Panu, liturgia dzisiejsza przedstawia nam w pierwszym czytaniu proroka Jeremiasza, powołanego przez Boga, obdarzonego różnymi darami, aby głosił Słowo Boże, aby z odwagą głosił prawdę. Ta odwaga bardzo się przydaje prorokom, ponieważ, jak oświadczył dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii, żaden prorok nie jest widzialny mile w swojej ojczyźnie. Prorocy, mimo że głosili prawdę, nie byli słuchani przez swoich i często tracili życie albo spędzali czas na wygnaniu.
Łatwiej było czynić cuda i prorokować wśród pogan, wśród innowierców, niż spośród swoich. Pan Jezus dał tego przykład Eliasza, który został posłany do wdowy w Sarepcie Sydońskiej, czyli do poganki. Czy Elizeusza, który uzdrowił Syryjczyka Naamana, mimo że wielu było trędowatych w Izraelu. Tego, że Izraelici nie lubili swoich proroków, którzy głosili im Słowo Boże, doświadczył również Pan Jezus. Przyszedł do swoich własności, a swoi go nie przyjęli. Ogłosił im, że na nim spełniły się pisma proroków. Dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją Ewangelii z zeszłego tygodnia. Ogłosił im, że On jest tym, którego zapowiedzieli prorocy, zapowiedzianym Mesjaszem. Ale ci popatrzyli na Niego w inny sposób. Przecież to jest syn cieśli, to jest jeden z nas, to jest Jezus, syn Józefa. I nie chcieli w Niego wierzyć. Mimo że byli pełni zachwytu słowom, które wypowiadał. Zachwyt, podziw to jeszcze nie przyjęcie słowa. Możemy się czymś zachwycić, że jest piękne, że jest dobre, ale wcale tego nie przyjąć do swojego życia. Czego natomiast spodziewali się mieszkańcy Nazaretu? Pan Jezus wyczuł ich myśli, dlatego mówi wprost, że pewnie spodziewacie się i chcecie czynu. Dokonajże i tutaj, w swojej ojczyźnie, tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. Uczyń znak, uczyń cuda, a uwierzymy w ciebie. A tak, to jesteś tylko cieślą z Nazaretu. Tylko że Pan Jezus nie uczynił żadnego cudu. Dowiódł im, że tak jak w przypadku proroków, On też jest nierozumiany. Mało tego, oni unieśli się gniewem i chcieli go zrzucić z wysokiej góry, na której ich miasto jest zbudowane.
Chcieli postąpić tak, jak z prorokami, których pozabijali wcześniej. I dziwimy się temu my, ludzie XX wieku, dlaczego tak jest. Ale przyjrzyjmy się, czy i my podobnie nie myślimy, jak ci mieszkańcy Nazaretu. Człowiek bardzo skłonny jest do uwierzenia w różne cudowności. Chciałby oglądać cuda i znaki i na tym opierać swoją wiarę. Nawet Herod, kiedy sądził Pana Jezusa, też zażądał od Niego, żeby uczynił cud na zawołanie. Pan Bóg nie jest klaunem, który ma zabawiać swoimi cudami ludzi. Pan Jezus też nie jest na zawołanie człowieka. Bo czasami ludzie by chcieli, żeby Pan Bóg na zawołanie czynił cuda i wybawiał ich z różnych kłopotów, zapewniał, zaspokajał ich zachcianki. Kiedy Pan Jezus uczynił raz cud rozmnożenia chleba, chcieli go obwołać królem. No bo chcieliby takiego króla, który bez pracy zapewni im wszystko. I czasami człowiek chce tak traktować Pana Boga, jako aparat, automat do spełniania zachcianek. Uczyń cud, uwierzymy w Tobie. Uczyń cud, zaspokój moje problemy, rozwiąż moje różne zadania. To, czego mi brakuje, zapewnij. A kiedy Pan Bóg tego nie robi, jesteśmy zawiedzeni. Pan Jezus nie chciał uczynić cudów, więc ludzie, którzy go słuchali, unieśli się gniewem i chcieli go zabić. I wielu ludzi współczesnych odrzuca Boga, bo nie spełnia ich zachcianek, bo nie robi tego, co oni by chcieli. Ale to przecież działa inaczej. Pan Jezus głosi słowo. Święty Paweł mówi, że wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co się słucha, jest Słowo Boże. My mamy uwierzyć Słowu. My mamy uwierzyć Słowu, które głosi prawdę, które stawia nam różne wymagania, daje nam różne zadania do wypełnienia, daje zakazy i nakazy. I temu mamy zaufać, a nie cudownościom. Naszej wiary nie mamy na cudach opierać, ale właśnie na zaufaniu Bogu. Jakże wielu katolików potrafiło łatwo uwierzyć swego czasu, kilkadziesiąt lat temu, w cuda, które działy się ponoć w Oławie. Jakże wielu katolików z całej Polski, a nawet ze świata przyjeżdżało tam, aby doświadczyć cudowności. Coś wyjątkowego. Tam się dzieją cuda. Okazało się, że cuda są wyssane z palca, nieprawdziwe. Ale okazało się również, że ludzie zamiast ufać Słowu Bożemu i Bożym prawdom, pragną ufać cudownościom. Różne proroctwa, które można setkami znaleźć w internecie, czasami bywają dla ludzi ważniejsze niż Słowo Boże głoszone przez Chrystusa. Człowiek chciałby usłyszeć to, co sam chce, a Bóg stawia wymagania. Dlatego czasami szukamy innych rzeczy, właśnie cudownych, wyjątkowych. Chcemy coś dodatkowego. Nie potrafimy zaufać Bogu. Dlatego, moi drodzy, trzeba nam modlić się o żywą i prawdziwą wiarę, nie opartą na cudownościach, ale właśnie na Bożym Słowie. Przyjmijmy Jego wymagania, Jego pragnienia, Jego zakazy i nakazy, a wtedy dopiero zdarzą się w naszym życiu cuda. Cuda nawrócenia, oczyszczenia z grzechów, cuda czasami uzdrowienia, cuda przemiany różnych rzeczy. I ci, którzy wierzą, to doświadczają tych cudów. Są ich świadkami. A więc najpierw zaufanie, a potem cuda. A nie cuda, żeby zdobyć wiarę. To tak nie działa. I wtedy doświadczymy największego cudu. Cudu, którym jest właśnie życie z Bogiem. Cudu również przemiany naszego serca i cudu zbawienia, do którego dążymy. Amen.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,